Szanowni Państwo, nazywam się Sylwester Śmiech i witam Państwa w kolejnym odcinku mojego programu. Dziś moimi Państwa gośćmi są pan Szymon Dębiec, witam serdecznie, pan Cezary Miller,
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam.
witam serdecznie, oraz pan Albert Kędzierski.
Witam.
Panowie są przedstawicielami organizacji Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej, a tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie funkcjonowanie oraz inicjatywy podejmowane przez to stowarzyszenie. Panowie, zanim już przejdziemy do głównego wątku naszej rozmowy, chciałem zapytać, co panów skłoniło do włączenia się w pracę na rzecz organizacji, jakie działania w ramach niej podejmujecie, no i jaka jest wasza rola w tworzeniu tej organizacji?
To tak, ogólnie jestem członkiem K S M-u od blisko pięciu lat. A moim jakby zadaniem w K S M-ie, nie jestem ogólnie w, w żadnym K S M-ie stale, tylko jeżdżę po różnych oraz pomagam w ich rozwoju. Dla przykładu najczęściej pojawiam się w K S M-ie w Kościele Świętego Józefa, gdzie mniej więcej pomagam całej, całej organizacji, całej kadrze i skupiam się mniej więcej na tym, aby K S M się rozwijał i szedł do przodu.
Mhm, proszę bardzo.
W moim przypadku impulsem, który w jakiś sposób skłonił mnie do przyłączenia się do tego stowarzyszenia, była namowa księdza, który udzielał, który przygotowywał mnie do bierzmowania. Powiedział, żebym spróbował, obiecywał, że będzie ciekawie. Przyszedłem, zobaczyłem, okazało się, że miał rację i tak już do tego momentu jestem trzy lata w K S M-ie.
Proszę bardzo.
Mhm. Moja przygoda z K S M-em zaczęła się już prawie dziesięć lat temu. Zostałem tak naprawdę wprowadzony w tą organizację przez starszą siostrę, która już należała do, do K S M-u. Wszedłem w to, na pewno nie żałuję tego. Teraz pełnię funkcję rzecznika prasowego Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej. Wcześniej byłem również prezesem w oddziale studenckim Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Inicjatywy podejmowane przez K S M są przeróżne. Możemy to podzielić tak naprawdę na takie dwa poziomy. Pierwszy poziom to są inicjatywy podejmowane przez dane oddziały w parafiach, czyli tak naprawdę to są inicjatywy takie oddolne, troszkę na mniejszą skalę, i są też inicjatywy podejmowane przez cały lubelski K S M.
Mhm. Drodzy panowie, właśnie o tym chciałbym porozmawiać. Jak funkcjonuje organizacja? Jakie ma cele, priorytety, jakie działania są podejmowane tak dokładnie w ramach organizacji, no i do jakich wartości i idei organizacja się odwołuje? Proszę bardzo.
No na pewno odwołuje się do wartości idei katolickich. Po pierwsze jest to właśnie stowarzyszenie katolickie i też jest to stowarzyszenie młodzieży, dlatego działania podejmowane są przez młodzież. W częstym kierunku też do, do młodzieży są to inicjatywy, ale nie tylko. Tutaj mamy właśnie inicjatywy na poziomie parafialnym. To są inicjatywy tak naprawdę począwszy od tych najprostszych, czyli włączanie się K S M-u w, w życie parafii, nie wiem, w oprawę mszy świętych, ale też mogą być organizowane różne festyny parafialne, podejmowane też mogą być działania trochę szersze. Jakaś pomoc na przykład na, na, na terenie parafii jest jakiś dom społeczny, może tam K S M pójść w, w tą stronę. Inicjatywy na, na poziomie diecezjalnym są troszkę szersze. Jest to na przykład y, takie duże wydarzenie, które jest organizowane y, co roku już od przeszło dwudziestu lat. Y, jest to charytatywny bal młodych. W tym roku właśnie na tym balu y, zebrało się ponad tysiąc dwieście osób y, i wspieraliśmy też y, poprzez ten bal świetlicę, która jest prowadzona przez Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży. Świetlicę dla dzieci głównie z takich cięższych rodzin z, ze Starego Miasta.
Mhm, drodzy panowie.
K S M także ma przede wszystkim łączyć młodzież, która służy Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie. Jest to moim zdaniem rzecz kluczowa, żeby właśnie dana organizacja łączyła młodzież, ponieważ w młodzieży jest siła. Jak wiadomo, organizacji oraz stowarzyszenia nie ma bez ludzi, którzy są w niej. Więc K S M bardzo dobrze funkcjonuje i sprawnie, przez co też zachęca różnymi, a tak jak kolega wcześniej wspomniał, akcjami do przyłączania się coraz większego grona do naszej organizacji.
Mhm, proszę bardzo.
Mi się wydaje, że koledzy wykończyli temat.
Mhm. Drodzy panowie, bo to jest niewątpliwie bardzo istotne, tak jak tutaj mówicie, młodzież dzisiaj to jest ogromna wartość i niewątpliwie też bardzo dobrze, że organizacja ma swój precyzyjny taki katalog wartości, do których się odwołuje, do których chce dążyć, że ma tą swoją ogromną tradycję, historię i z tym wiąże się moje kolejne pytanie. Jak oceniają panowie zainteresowanie młodzieży inicjatywami, które podejmujecie, a także tą świadomość młodzieży na temat inicjatyw K S M-u? Czy ta świadomość jest wystarczająca i jeszcze co możemy zrobić, aby zwiększyć tą świadomość, aby młodzież jeszcze aktywniej chciała się włączać w takie inicjatywy?
Ja ze swojej strony na pewno mogę powiedzieć, że y, ta świadomość nie jest wystarczająca i nie, nie będzie wystarczająca, bo naszym celem właśnie jest dążenie, żeby dotrzeć jak najszerzej do młodzieży, chociaż y, zdajemy sobie sprawę, że y, no, niektórej części właśnie młodzieży nie, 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 nie będzie to interesować, ale chcemy dotrzeć jak najszerzej, bo też poprzez te działania y, K S M potrafi zmienić człowieka, więc to też nie jest nastawione, że Chcemy dotrzeć tylko już do tych, którzy są mocno gdzieś osadzeni w Kościele, mocno osadzeni właśnie w tych wartościach katolickich, tylko chcemy też, też po prostu pójść jak najszerzej się da, żeby jak najwięcej osób przyciągnąć do siebie.
Mhm. Proszę bardzo.
Według mnie jednym z najłatwiejszych sposobów, aby dotrzeć do młodzieży i zainteresować ją Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży, są różnego rodzaju festyny, o których, o których już wcześniej mówiliśmy, organizowane kiermasze. Także Bal Młodych jest to dość spore wydarzenie, mające zasięg całej archidi- archidiecezji. I według mnie to są naj, właśnie najlepsze sposoby, aby zainteresować młodzież K S M-em poprzez takie różne ciekawe wydarzenia.
Mhm. Proszę bardzo.
Dołączanie się kolejnych sympatyków do K S M-u ma też w gruncie rzeczy charakter łańcuszkowy, ponieważ jest to zazwyczaj za namową drugiej osoby. Dla przykładu idzie kolega do K S M-u do jakiejś parafii, jest tam, podoba mu się to i zaprasza drugą. No i powstaje wtedy oddział znajomych najczęściej, bądź też osób przypadkowych, zależy czy to jest, załóżmy, czy to jest formacja zbudowana na, na przyjaźni osób, załóżmy grupy, która jest na danym osiedlu czy, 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 czy ulicy, czy też charakter taki, że na przykład ksiądz podczas, podczas bierzmowania poprosił, aby załóżmy dana grupa osób, którzy przystępują, właśnie poszła na takie spotkanie. Lecz moim zdaniem fundamentem jakby w dołączeniu do K S M-u jest pojechanie na rekolekcje K S M-owe dla członków, które są zazwyczaj w wakacje i zazwyczaj właśnie po tygodniu na nich, bo one trwają tydzień, po tygodniu na nich człowiek, który właśnie tam jest i przeżywa to, bardzo zmienia jakby sposób myślenia i postępowania do K S M-u. Bardziej to przeżywa i jakby chce się włączyć w tą organizację jeszcze bardziej.
Mhm. Drodzy panowie, ja nie bez kozery pytam o tą kwestię świadomości, dlatego ponieważ jak my dzisiaj obserwujemy życie publiczne, debatę publiczną, to bardzo wielu ekspertów mówi o jej brutalizacji, o odchodzeniu od wartości, o tym, że dla młodego pokolenia dzisiaj ofertą ma być wzajemne skakanie do gardeł sobie, obrażanie. Stąd pytanie było właściwie o to, jak wy zapatrujecie się na kwestię zainteresowania młodzieży tą waszą ofertą, ofertą, w której, tak jak mówicie, ważne jest widzenie drugiego człowieka, pewne oparcie się na wartościach, na współpracy. Drodzy panowie, ale kontynuując ten wątek, gdzie upatrujecie najważniejszych wyzwań stojących przed waszą organizacją? Takich na przyszłość, powiedzmy na lat za pięć, dziesięć.
Moim zdaniem takim dużym wyzwaniem na pewno będzie podtrzymanie, a może i rozwój właśnie liczby tych członków, którzy, którzy są obecnie w, w K S M-ie, ale także formowanie kolejnych młodych ludzi. To, to jest wyzwanie, które stoi nie tylko przed K S M-em, ale przed całym Kościołem. My chcemy się w to włączyć, chcemy mieć tą swoją cegiełkę w budowaniu cywilizacji miłości, żeby próbować, aby po prostu ten świat był lepszy. Niby to tak górnolotnie brzmi, ale zmieniając jednego człowieka, tak naprawdę no to zmienia się już część tego świata i zmieniając jakąś większą grupę, no to dokłada się coraz większą cegiełkę do tego.
Mhm. Drodzy panowie.
Pomagać jak się da, w sposób szczególny, szczególnie na spotkaniach. Żeby utrzymać daną grupę, trzeba, jak wiadomo, młodzież dzisiejszą zaciekawić. Więc to też nie mogą być spotkania banalne, spotkania, na których jest opatentowany tylko jeden sposób realizacji. Czyli dla przykładu przychodzi się, jest modlitwa, potem, potem czytanie Pisma Świętego, koniec. Tylko trzeba włączyć czasami dla młodzieży jakąś zabawę, trzeba ich zachęcić, trzeba zadawać pytania oraz zagadki.
Mhm. Proszę bardzo.
Tak jak kolega wcześniej powiedział o urozmaicaniu spotkań, można także dodać różne inne elementy ciekawsze dla młodzieży, na przykład seanse katolickich filmów i tym podobne. To też, też może to zaciekawić młodzież.
Mhm. Drodzy panowie, teraz chciałbym zadać takie pytanie trochę uszczegółowiające, bo zapewne nasz dzisiejszy program będzie oglądało kilka osób, które byłoby zainteresowane włączeniem się w działanie organizacji. W jaki sposób można założyć ten oddział oddolny organizacji? Gdzie można szukać informacji na temat waszej organizacji? Czy można włączyć się w wasze działania? Gdzie szukać tej pomocy w zorganizowaniu stowarzyszenia na przykład u siebie w parafii, czy w miejscu, w którym się mieszka?
Moim zdaniem nie każdy, kto chce się włączyć do K S M u, nie każdy wie, gdzie jest, gdzie dany oddział jakby ma miejsce, bo nie w każdym kościele jest oddział K S M u, w większości w Lublinie, ale nie w każdym, lecz na pewno głównym jakby taką, główną, głównym źródłem informacji jest strona K S M u oraz Facebook, na której, na którym właśnie jest co jakiś czas, a nawet codziennie dodawane nowe posty oraz wydarzenia, które na pewno zachęcą ludzi do przyjścia.
Mhm. Drodzy panowie.
No tak jak kolega wspomniał, wszystkie zainteresowane osoby odsyłałbym do strony w w w kropka k s m kropka lublin kropka p l. To jest strona właśnie Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży z Archidiecezji Lubelskiej. Tam są przeróżne zakładki właśnie też z informacjami, jak założyć oddział, ale też jest informacje kontaktowe do osób, które mogą w tym pomóc, do osób, które już mają doświadczenie w, w, zakładaniu, w zakładaniu danych oddziałów.
Chociaż też wydaje mi się, że wa- ważną sprawą tutaj jest również kontakt z miejscowymi księżmi. Właśnie, żeby zapytać się, czy, czy taka organizacja już gdzieś tutaj w, w danej parafii nie, nie, nie istnieje i czy byliby oni w jakiś sposób zainteresowani tym. My ze swojej strony służymy właśnie pomocą jak najbardziej organizacyjną. Również y, możemy też spróbować przekonać danych księży do tych organizacji, więc jakby y, ktoś potrzebował informacji, to odsyłamy na, na stronę internetową.
Proszę bardzo.
Równie dobrze można po prostu wejść na stronę internetową swojej parafii, jeżeli takowa istnieje, i po prostu sprawdzić, czy nie ma żadnego odnośnika do Facebooka, czy też e, samodzielnej strony e, K S M-u w danej parafii. Bo
Drodzy panowie, bo tutaj jest też generalnie pytanie o aktywność i zainteresowanie młodzieży tymi sprawami społecznymi, publicznymi, bo jak obserwujemy miejsce młodzieży w życiu publicznym, to wielu ekspertów mówi o tym, że ta dzisiejsza młodzież jest nieaktywna, niechętna, że dużo osób, patrząc na działanie którejkolwiek z organizacji pozarządowych, myśli sobie, to jest za darmo, to mi się nie opłaca, to mi nic nie da. Co wy, jako osoby już bardzo mocno zaangażowane w K S M, możecie powiedzieć o organizacji? Co wam dało działanie w tej organizacji? Tak w praktyce.
Moim zdaniem rzeczą kluczową jest na pewno poszerzenie jakby relacji w modlitwie z Bogiem. To jest, to jest kluczowa rzecz, która mnie spotkała załóżmy na rekolekcjach kandydackich, na których byłem. Szczególnie także nabyłem większej otwartości do ludzi oraz do młodzieży, ponieważ wcześniej, wcześniej były z tym małe problemy, lecz właśnie K S M dał mi, dał mi taką otwartość i, i chęć po prostu pomocy ludziom, bezinteresownej.
Mhm, proszę bardzo.
kiedy wstąpiłem K S M-u, do K S M-u i bardziej się zaangażowałem w to wszystko, zacząłem całkowicie inaczej patrzeć na człowieka, na człowieka potrzebującego. Zacząłem czerpać radość z pomocy drugiemu człowiekowi i chętniej ich od teraz chętnie angażuję się w różne inicjatywy mające na celu niesienie tą pomoc.
Mhm.
Tej, poza aspektami, które już koledzy poruszyli, czyli właśnie tej relacji do Boga i relacji z innymi ludźmi, także K S M mi osobiście dał takie pole rozwoju na przykład w sprawach organizacyjnych, na przykład właśnie organizacja takiego wydarzenia jak, jak ten charytatywny Bal Młodych, czyli wielkie wydarzenie dla ponad tysiąca osób, no to jest już coś, co jest tak naprawdę można udokumentować, można wpisać w C V jako umiejętności, że, że potrafi się zarządzać grupą, potrafi się zorganizować jakieś wydarzenie. To, to, to na pewno takie też twarde umiejętności K S M też potrafi dać.
Mhm. To jest też niewątpliwie bardzo ważne, że udaje się łączyć te wartości duchowe, moralne, etyczne właśnie z tymi umiejętnościami praktycznymi, takiego rozmowy z drugim człowiekiem. Tutaj, tak jak pan wspomniał, te wartości organizacyjne to jest niewątpliwie ten ogromny, ważny czynnik, który może budować ten kapitał młodego pokolenia, prawda, że oni będą dostrzegali drugiego, drugiego człowieka, a jednocześnie będą w sobie wyrabiali cechy, które pozwolą im lepiej pracować na rzecz swojej parafii, kościoła, ale też tej małej ojczyzny, w której mieszkają. Drodzy panowie, czas naszego programu nieubłaganie będzie zmierzał ku końcowi, ale zanim pożegnamy się z widzami, chciałbym, aby mieli panowie możliwość zaapelowania czy takiego zaproszenia o włączenie się w działania waszej organizacji. Proszę bardzo.
Mhm. No to szczególnie zapraszam do K S M-u, niezależnie jakiego, niezależnie gdzie Państwo mieszkają. Mniej więcej na każdej ulicy czy na każdej dzielnicy znajduje się K S M. Na pewno przywita Państwa z, z otwartymi rękami oraz zainteresuje różnymi, różnymi sprawami oraz także prowadzeniem spotkań.
Proszę bardzo.
Naprawdę warto przyjść, bo K S M jest w stanie nauczyć bardzo wielu rzeczy, jak już Pan powiedział, od strony religijnej i od strony, e, od strony moralnej i po prostu zwykłych, codziennych umiejętności.
Mhm.
Ja tu chciałbym zachęcić wszystkich do wyjazdów właśnie wakacyjnych, które są organizowane przez K S M. I informacje o tych wyjazdach możemy znaleźć na stronie i to też jest pewna taka płaszczyzna, przez którą można się włączyć i poznać naszą organizację, więc zachęcam do zapoznania się z ofertą i skorzystania.
Bardzo serdecznie dziękuję panom za udział w dzisiejszej audycji. Państwu dziękuję za uwagę. Ja pozwolę sobie tylko dodać, że jest to bardzo ważne, aby młodzi ludzie w oparciu o wartości, w oparciu o tradycję chcieli zmieniać tą otaczającą nas rzeczywistość i tak jak brzmi jedno z haseł K S M-u, aby dobrze pracowali na rzecz ojczyzny, Kościoła i drugiego człowieka. To niewątpliwie bardzo ważne, że mamy młode osoby, które z taką energią i zapałem chcą zmieniać otaczającą ich rzeczywistość. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Sylwester Śmiech.